Jakie są funkcje i kompetencje Komisji Nadzoru Finansowego? W naszym kraju system nadzoru finansowego od pierwszego stycznia dwa tysiące ósmego roku sprawuje Komisja Nadzoru Finansowego. Kompetencje K N F określone zostały w ustawie z dnia dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące szóstego roku o nadzorze nad rynkiem finansowym oraz w ustawach regulujących działalność poszczególnych sektorów rynku finansowego, tj. Bankowego, ubezpieczeniowego, emerytalnego, kapitałowego, spółdzielczych kas oszczędnościowo-kredytowych i usług płatniczych. Celem nadzoru K N F nad rynkiem finansowym jest zapewnienie prawidłowego funkcjonowania tego rynku, jego stabilności, bezpieczeństwa oraz przejrzystości, zaufania do rynku finansowego, a także zapewnienie ochrony interesów uczestników tego rynku, również poprzez rzetelną informację dotyczącą funkcjonowania rynku. Powyższe cele K N F realizuje, pełniąc następujące funkcje: licencyjną, regulacyjną, kontrolną i dyscyplinującą. K N F wydaje bowiem zezwolenia na prowadzenie działalności przez banki, spółdzielcze kasy oszczędnościowo-kredytowe, krajowe instytucje płatnicze, zakłady ubezpieczeń i zakłady reasekuracji, otwarte fundusze emerytalne, fundusze inwestycyjne czy firmy inwestycyjne. Ustawodawca nadał K N F także szereg kompetencji w zakresie stosowania środków nadzorczych. I tak na przykład w przypadku stwierdzenia naruszenia obowiązujących przepisów prawa K N F może nakładać kary finansowe przewidziane w przepisach prawa, a także cofnąć zezwolenie na prowadzenie działalności przez instytucję finansową. Jeśli jakaś praktyka rynkowa budzi kontrowersje, to K N F może wydać zalecenia kierowane indywidualnie do danego podmiotu lub rekomendacje czy wytyczne, których celem jest oddziaływanie na cały sektor rynku finansowego. K N F na bieżąco analizuje raporty przesyłane przez instytucje finansowe oraz ocenia, czy wypełniają one określone przepisami prawa wymogi kapitałowe. Do kompetencji K N F należy również prowadzenie kontroli w podmiotach nadzorowanych. Zwrócić jednak należy uwagę, że zarówno te wymienione powyżej, jak i inne działania nadzorcze są podejmowane przez K N F z urzędu nie zaś na wniosek klienta czy też jakiegokolwiek innego uczestnika rynku finansowego. Oznacza to, że przesyłane do K N F informacje dotyczące nieprawidłowości w działalności podmiotów nadzorowanych nie stanowią same w sobie podstawy do zastosowania przez K N F określonych środków nadzorczych. Są one natomiast każdorazowo analizowane i mogą zainicjować dalsze działania nadzorcze. Zgłoszenia stanowią bardzo ważne źródło informacji na temat funkcjonowania rynku finansowego.
W skład Komisji Nadzoru Finansowego wchodzi dwanaście osób. Przewodniczący reprezentuje komisję i kieruje jej pracami, dwóch zastępców przewodniczącego, dziewięciu członków. Reasumując, głównym zadaniem Komisji Nadzoru Finansowego jest zapewnienie prawidłowego funkcjonowania rynku kapitałowego, a co za tym idzie, jego stabilności, bezpieczeństwa, przejrzystości, zaufania, a także zapewnienie ochrony interesów uczestników tego rynku.